Czego to nie słyszeliśmy z ust opozycji? Co zrobi, kiedy obejmie władzę? Kogo rozliczy? Kogo wsadzi? Jakie instytucje skasuje? No, pozostaje jeden problem. Jak tę władzę zdobyć? A odpowiedź najchętniej udziela lud polski następującymi słowami. Nie strasz, nie strasz, bo się... Każdy może sobie końcówkę dośpiewać. Program dla opozycji. Chciałby Budka, niesiony dziwną euforią, skasować teologię w Polsce wraz z historią. Nie starczy, że I P N czy też Info skruszą. Nowocześni Polacy przestać myśleć muszą. Bo to jedyna szansa, co przyniesie skutki i da władzę kolesiom Tuska oraz Budki. Ale wierzę w mój naród, więc platfusie luby. Po naukę nie do budki idź, ale do budy.